Hei alle sammen. Dzisiaj zacznijmy od kilku zdań. Spróbujcie zastanowić się, co one znaczą. Snakker hun ikke spansk? Jo, det gjør hun. De bor jo ikke sammen. Jo mer man slapper av, jo bedre føler man seg. O co chodzi z tym słówkiem jo, które tak często pojawia się w tak różnych zdaniach? Dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o tym słówku. Jeśli już macie okazję na co dzień rozmawiać po norwesku, to na pewno to słówko nie jest Wam obce. Uczniowie często pytają, co ono tak właściwie znaczy. Zwłaszcza że jest używane tak często i w różnych kontekstach. Dzisiaj postaram się to wyjaśnić. Cześć, tutaj Natalia. Po więcej darmowych materiałów zapraszam Was na nasz Instagram Norweski z Natalią. Zachęcamy też do zapoznania się z naszą najnowszą aplikacją Poznaj norweskie czasowniki. Wróćmy do naszego słówka jo. Znaczenie pierwsze, najbardziej podstawowe. Kan dere ikke komme i dag? Jo, vi kan. Snakker han ikke norsk? Jo, han snakker norsk. Jak możecie zauważyć w powyższych przykładach, jo używamy, żeby potwierdzić pozytywną zawartość pytania, w którym jest przeczenie. Po polsku na tego typu pytania możemy odpowiedzieć tak lub nie. Podobnie w norweskim mamy ja albo nei. Zamieszanie może pojawić się właśnie wtedy, gdy ktoś zadaje nam pytanie z przeczeniem. Norwegowie postanowili ułatwić sobie sprawę i dlatego wprowadzili jo. Jobber dere sammen? Czy pracujecie razem? Na to pytanie możemy odpowiedzieć po prostu ja albo nei. Jobber dere ikke sammen? Nie pracujecie razem? I jo użyjemy, jeśli chcemy powiedzieć, że właśnie pracujemy. Kan dere ikke hjelpe meg? Tutaj możemy też wywnioskować, że rozmówca ma nadzieję na pozytywną odpowiedź. Jeśli możemy mu pomóc, to odpowiadamy jo, det kan vi. Jeśli nasza odpowiedź ma być przecząca, to zawsze użyjemy nei. Niezależnie od tego, czy w pytaniu jest ikke, czy go nie ma. Jobber de sammen? Czy oni pracują razem? Nei. Nie. Jobber de ikke sammen? Nei. Czyli tutaj potwierdzam, że rzeczywiście nie pracują razem. Jo możemy użyć nie tylko w pytaniach. Jeśli nie zgadzamy się z czyimś stwierdzeniem zawierającym ikke czy inne przeczenie, to także możemy użyć jo.
Han er ikke forsiktig. On nie jest ostrożny. Jo, han er veldig forsiktig. Nie no, przecież on jest bardzo ostrożny. Czyli w poprzednim zdaniu nie było pytania, ale ktoś wyraził swoją opinię, że jakiś mężczyzna nie jest ostrożny, a my się z nim nie zgadzamy. Tamto zdanie zawierało ikke, więc możemy jakby pokazać to, że się nie zgadzamy poprzez właśnie to słówko jo. Drugie znaczenie jo. Wzmocnienie wypowiedzi, podkreślenie czegoś istotnego w zdaniu. Krigen er jo forferdelig. Han må jo gjøre det. W tym znaczeniu jo prawdopodobnie usłyszysz najczęściej. Jo jest tutaj okolicznikiem zdaniowym. Jego miejsce w zdaniu będzie tam, gdzie normalnie stałoby ikke. Jo ma za zadanie wzmocnić naszą wypowiedź i to, co chcemy przekazać. Znaczenie ma tutaj całe zdanie i kontekst, dlatego trudno jest to słówko przetłumaczyć jednoznacznie. W zdaniu Krigen er jo forferdelig jo podkreśla, że wojna jest naprawdę straszna. Jo często używamy też, jeśli wiemy, że jest to wiedza powszechna, coś, o czym wszyscy mają pojęcie. Hun har jo rett. Ona ma przecież rację. Det er jo usunt å røyke. To niezdrowe, aby palić. Zakładamy tutaj, że to jest oczywista oczywistość i jo podkreśla, że wszyscy o tym wiedzą i że wiadomo, że to jest niezdrowe. Możemy też użyć jo, jeśli zakładamy, że osoba, z którą rozmawiamy, zgodzi się z nami i myśli podobnie. Posłuchajmy takiego krótkiego dialogu. Søstera mi har vært så sliten i det siste. Hun må jo passe på hvor mye hun jobber. Ktoś mówi nam, że jego siostra ostatnio jest bardzo zmęczona, a my odpowiadając, że musi uważać na to, ile pracuje, poprzez jo podkreślamy, że koniecznie musi uważać, ale też możemy zakładać, że nasz rozmówca zgodzi się z nami. Inne przykłady. Det er jo dumt. Ale to jest głupie. Han tar jo feil. On popełnia błąd, naprawdę popełnia błąd. Det var jo ganske problematisk. No to było dość problematyczne. Gdybyśmy w jednym zdaniu używali jo i ikke, to jo wskoczy nam przed ikke. Det var jo ikke vanskelig. To przecież nie było wcale trudne. Dette landet er jo ikke så stort. Ten kraj wcale nie jest taki duży. Trzecie, ostatnie użycie słówka jo to porównania. Na przykład jo sunnere du spiser, jo bedre føler du deg. Im zdrowiej jesz, tym lepiej się czujesz.
Jo snillere lærere blir, jo snillere blir studenter. Im milsi będą nauczyciele, tym milsi będą studenci. Po jo używamy tutaj stopnia wyższego, czyli komparativ, przymiotnika lub przysłówka. Warto tutaj zwrócić też uwagę na konstrukcję zdań. W pierwszej części po frazie jo mamy najpierw podmiot, a dopiero potem czasownik. W drugiej części jest odwrotnie. W drugiej części zdania możemy także użyć desto zamiast jo. Nie będzie to zmieniało znaczenia zdania. Jo mer lærer du deg, desto bedre karakterer får du. Im więcej się uczysz, tym lepsze oceny dostajesz. Możemy też wykorzystać podaną konstrukcję w krótkich frazach, nie tylko całych zdaniach. Jo mer, desto bedre. Im więcej, tym lepiej. Jo tidligere, jo bedre. Im szybciej, tym lepiej. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że jo wydaje się Wam trochę mniej straszne i trochę bardziej zrozumiałe. Pamiętajcie, że praktyka czyni mistrza, więc zachęcam do użycia jo już dzisiaj w najbliższej rozmowie. Ha en fin dag!